Cześć, z tej strony Arek, witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o chwycie broni. Moim zdaniem jest to jedna z najważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o strzelanie. Jeżeli chcecie strzelać celnie i szybko, to musimy zbudować poprawny chwyt. Jeżeli mówimy o chwycie broni, to mówimy o kontakcie ręki z bronią. Broń łapiemy jak najwyżej z tyłu broni, pomiędzy palcem wskazującym a kciukiem. Ręka, która trzyma broń, ma trzy punkty kontaktu z bronią, czyli tak, pomiędzy kciukiem a palcem wskazującym pierwszy punkt, potem trzy palce, które dotykają osłony języka spustowego, tak zwany kabłąk, i trzeci punkt kontaktowy to jest reszta dłoni, która ma kontakt z bronią. Tak to mniej więcej wygląda. Jeżeli chodzi o rękę wspierającą, to wypełniamy lukę, która jest pusta. Ja robię to w ten sposób, że dokładam dłoń tak, żeby palce opierały mi się, pierwszy palec wskazujący opiera mi się osłonę języka spustowego, kabłąk, i wtedy sobie łączę rękę, wypełniam wolne miejsce, mam wtedy zbudowany chwyt. Oczywiście ten chwyt, jak będę budował, wyciągając broń z kabury, będzie praktycznie taki sam, tylko będę tą rękę dołączał tutaj w ten sposób. Jeżeli mówimy o ręce wspierającej i kciukach, to ja stosuję chwyt taki, że dokręcam rękę 45 stopni, to powoduje, że mój kciuk nie jest przełamywany. Czyli nie trzymam tak, tylko trzymam tu. To powoduje, że siła, jaka oddziaływuje na moją rękę wspierającą, rękę lewą w moim przypadku, jest dużo mniejsza, bo jeżeli kciuk będzie wyprostowany, to jestem w stanie kciuk złamać. Jeżeli skieruję rękę 45 stopni, złamię, to ta siła jest troszeczkę inna, większa. Jeżeli chodzi o siłę chwytu broni, no to wiadomo, że jest u każdego z nas jest inna. Jeden wyciska 100 kg, jeden 10 kg i te siły się różnią. Ogólnie pistolet trzymam tak, żeby mi nie wypadł, ale też nie tak mocno, żebym wbijał nim na przykład gwoździe, bo wtedy nie będę mógł szybko pracować na języku spustowym. Ja to dzielę w ten sposób, że mniej więcej 30 do 50-60% lewa ręka bądź prawa, tak? Bo to jest zamienne. To może być 50% w ręce prawej i 50% w ręce lewej. To zależy wszystko od tego, jak trenujecie, jaki chwyt macie. Ten chwyt i tak wystarczy, żeby utrzymać pistolet. Pokażę Wam na filmie, że nawet bez żadnego chwytu te trzy palce będę miał luźne Będę mógł strzelać i ten pistolet dalej będzie leżał mi w dłoni. Tak naprawdę tak będę strzelał. Wielokrotnie słyszałem od strzelców sportowych, że pistolet trzymamy 90% ręką wspierającą, czyli ręką słabą, 10% tą ręką, którą naciskam na język spustowy, żeby szybciej pracować na język spustowy. Jeden z najlepszych strzelców na świecie złamał te wszystkie zasady na temat posługiwania się bronią, na temat chwytu broni, złapał broń odwrotnie, strzelał naciskając na język spustowy małym palcem, pobił rekord świata, możecie zobaczyć, to jest na YouTubie. Myślę, że na dziś to byłoby tyle. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli chcecie, żebym opowiedział coś jeszcze, to jak najbardziej piszcie mi w komentarzach. Dziękuję bardzo.